<laughs> Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, a dziś ze mną jest Skie.
Siemanko!
Hello!
Ściąga mnie.
Car Jump Arena w BeamNG Drive, moi drodzy, i lecimy skoki
No nie, Ren!
<laughs> Nie
narciarskie.
Taka
Kto skoczy
mogę.
ja...
dalej?
Help!
Sprawdzajcie, liczcie sobie.
Help! Tak.
Zejdź mi z twarzy!
trzysta metrów, proszę bardzo.
Robimy pierwszy skok, super, trzydzieści metrów.
I to oczywiście losowymi samochodami.
<laughs>
<laughs> Myślałem, że to jest Paveł.
E, koniecznie, jak wam się podoba, dajcie znać w komentarzach.
Dobra.
Chcecie więcej odcinków ze Skie, dajcie znać
O!
Jedź jeszcze raz.
w komentarzach, oczywiście łapy.
Dobra, jedziemy.
E, no.
Jadę tym samym.
Jak tym samym?
Tak, moi drodzy, bardzo
Co to za
No bo
ważne, żebyśmy, żebyśmy widzieli
oszukiwanie?
dotknęliśmy się ze Skie bardzo, bardzo, bardzo symbolicznie.
po was ślad.
Czemu się dotykacie? Nie, no tym nie zjadę.
Bo lubimy. Masz
Bo ja jestem
Zostałem znowu traktor.
jakiś z tym problem?
policją i miałem zatrzymać.
O, dobra, dzida.
Lecę, lecę! Ej, lecę! Lecę, stary!
Go!
Lecę!
Pięknie.
Na rekord! Na rekord!
Nitro.
<laughs> Ja
E, ja miałem trzysta.
pięćset metrów!
na razie malusio.
pięćset?
pięćset metrów!
Pięć...
pięćset metrów!
Ja cię... Co za gościu normalnie, dobra. Ja miałem ciężkie auto.
Mam to na filmie, to jest pięćset metrów.
Miałem ciężkie auto. Niemożliwe, no.
Sam jesteś ciężki.
Nie, nieźle, nieźle.
Nawet dwieście nie poleciałem.
Sam jesteś ciężki.
A mówimy, mu, mówimy mu <laughs> jaki był raz jeden odcinek?
E, był
Jaki był?
No.
tak, no, było grubo, że przylecieliśmy nawet nad mostem i w ogóle. Tam do wody, tam
<laughs>
Ja doleciałem za te, za te wiatraki daleko.
daleko. O.
Bo wyście latali w ogóle samolotami.
No, był taki moment w sumie.
Ale auto.
O nie! Nie!
Oho, oho, Skie się właśnie rozbija. Czy to był Volkswagenik?
Czekaj!
Lecę.
Nie, na dachu jadę, stary!
E, to jest Golf.
Nara.
Eee!
Skoczę na dachu!
Chyba nie skoczysz za daleko tak na dachu, gościu.
Chłopie! Dobra, wyminąłem, wyminąłem, pięknie.
Skoczę na dachu, patrz na to, patrz na to.
Cyk.
O, to jest to,
Ej, no co jest? Czemu ja tak...
Lecę!
to jest to jak leci.
Stary, dwieście metrów.
trzydzieści metrów.
pięćset trzydzieści metrów.
Czemu tak lekko lecę?
Jaki ty jesteś
Bo masz
Ja mam jakieś ciężkie te
tłusty.
kiepski, kiepski skręt masz w ogóle.
maszyny.
I
O, dobra.
Przodujemy.
chłodzimy się w basenie.
A nie mam jeszcze?
Dobra, mam teraz jakąś szybszą maszynę.
Random config.
No nie!
Więc może uda się pojechać szybciej i skoczyć
Renek
Co to
dalej.
chyba ty mnie...
jest?
<laughs> Tak jadę.
Co to jest?
Mam nadzieję. Dobra, uwaga, na wyjściu.
Paveł!
Mam jakiegoś zielonego gruchota z tyronowymi oponami.
Mam... Mam latawiec, mam latawiec, będę jechał.
Oho, oho. Nawet trzysta metrów znowu nie skoczyłem, co za badziewie na auta.
Co to jest H cztery? Dostałem Brukela z H cztery. To brzmi jak coś
Latawiec, lecę.
Ja cię
potężnego.
Nie ściągaj!
kręcę.
Nie ściągaj!
Ale cię ściąga w lewo na Z skokiem, panie Skie.
Najgorzej. Wszystko przez to, że...
<laughs>
Lecę!
Nie, bo to pewnie na moim
No nie.
trzysta metrów poleciałem.
komputerze wszystko jest. I dlatego tak
trzysta metrów, panie
Ten Brukel to w
ciężko.
kolego.
ogóle nie poleciał nic.
O.
Nic nie poleciał.
Dobra.
Ale patrzcie, sobie zjechałem ładnie nieuszkodzony.
O Jezu, urwałem. I do basenu. Rewelacja.
Dobra, dzida.
Bardzo szybkie.
<laughs> Siema.
Nie, ja potrzebuję jakieś szybsze auto.
<laughs>
W ogóle nie jestem uszkodzony.
Zdecydowanie. dwieście siedemdziesiąt na wyjściu.
Co to jest, stary, za fura?
Oho. sto pięćdziesiąt metrów.
Oho, ja robię Colina McRae, moi drodzy.
O.
Dawaj, jedziemy.
Colin McRae z mojej strony.
Najgorzej.
I mam nitro.
Dobra.
Dawaj, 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 lecimy.
Dobra, dawajcie mi kolejną maszynę zaraz, bo...
Delikatnie.
I najlepiej Bugatti Chironka jakiegoś.
Jazda z góry.
Dawaj!
O kurde, ale zła...
Leć, przyjacielu!
Nie, tylko nie to.
O, jakie...
Leć! Ale beznadzieja!
Jaką prędkość łapie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
trzysta sześćdziesiąt.
Taka fura, taka beznadzieja.
Serio?
I leci.
Tym?
Robię salto. Robię salto.
Dobra.
Teraz lecę tyłem przodem.
Jadę ciężarówką, wersja off-road.
I do wody!
I ląduję przed sześćsetnym metrem.
Dobra, Ren na razie chyba widzę, że tutaj na, najdalej skaczę.
Czy ja chyba prowadzę, co nie? Tak pięćset dziewięćdziesiąt było.
No masz, ty zawsze przy losowaniach miałeś jakiś taki fart.
pięćset dziewięćdziesiąt?
pięćset osiemdziesiąt pięć
Wow, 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 wow.
<laughs> Czym ja będę jechał?
Oho.
Dawaj. Jakaś karetka
Dobra,
Garwila dostałem.
chyba jest.
dwieście pięćdziesiąt.
Kto dostał takie potężne Ferrari czy inne Lambo?
dwieście pięćdziesiąt. O kurczę. Oho.
Nie dostałem. O, nie leciało.
A, to było dobre.
Dobra.
<laughs> No to
Ja cię
Nie leciało,
lecimy.
kręcę.
stary.
Ale mi urwało.
Gawrilem.
czternaście, sto dwadzieścia, sto
Hop.
Nie no, ściąga mnie,
dwadzieścia, sto trzydzieści na godzinę.
Random.
ściąga mnie, ściąga
O
sto trzydzieści na godzinę.
mnie,
nie, dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
ściąga mnie. Wirus.
To jest chyba lekkie, więc może
Le...
Wirus, wirus.
dalej mi poleci.
Ściąga mnie.
No, szału nie było. Szału nie było, panowie i panie.
Serio? sto sześćdziesiąt na godzinę, sto siedemdziesiąt, no to jest żenujące.
U mnie, u mnie jest standardowe trzydzieści metrów.
Czyli
Tylko dlatego,
No
karetka nie
że
jeszcze silnik mi pękł.
poleciała.
roz się rozbijałem.
Stary, sto siedemdziesiąt, nawet nie siedemdziesiąt metrów.
Tego nie chcę.
Dajcie spokój.
siedemdziesiąt metrów? Ty w ogóle spadłeś z progu.
Tak! No dosłownie.
O!
O, jest!
Może być.
Chłop, co ma tira.
Czekaj, bo mi się tu... O!
Brum, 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 brum.
Wow!
Brum, brum. Co to jest?
Lecim, lecim.
Ja tego jeszcze nie było chyba.
Dobra, dzida!
Ale się rozpędza, ale się rozpędza. sto osiemdziesiąt.
To jest jakiś... dwieście, trzysta
dwieście na godzinę.
Dostałem...
dwadzieścia, trzysta pięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt.
dwieście na godzinę. Lecę, lecę, stary!
Skok! Pięknie!
Na rekord, na rekord,
Pięknie, ja będę...
Dostałem
na
Nie!
tira.
rekord!
Czekaj!
sześćset metrów,
Dostałem tira
Patrz to!
sześćset metrów!
Cyk!
załadowanego full.
Obok ciebie wylądowałem!
sześćset metrów było.
Dostałem full załadowanego tira.
Nawet nie... nie, nie...
To musi lecieć.
Ja dalej skoczyłem niż, niż Skie.
Nie skoczyłeś, nieprawda!
No, oczywiście, że to nie poleci.
Dobra, nie, chodź polecimy razem, Skie, chodź jeszcze raz, polecimy razem, dawaj.
Dobra, lecę, lecę.
Bo to było, czekaj, dawaj, czekaj, stań tu z boku.
Ej, czterysta metrów full załadowanym tirem nie jest źle.
O. Dobra, gotowy?
Czekaj, wyprostuję się, czekaj, czekaj, czekaj.
No, no naprostuj się.
I trochę mi się tylko przód uszkodził.
Dobra, trzy,
Trzy, cztery.
No i nurkujemy w basenie.
cztery. Dawaj, jedziemy.
Dobra, zobaczymy teraz, zobaczymy teraz.
Właśnie przewoziłem serwery.
Nie masz szans, nie masz
O.
Bo wydaje mi się, że skoczyłem dalej.
szans, stary.
O, ja dostałem jakieś Subaru
Nie ma... Komentarze zweryfikują.
Dobra, i...
Imprezę.
O, poszedł!
Komentarze zweryfikują.
Pięknie, lecę!
Lecę, lecę, lecę.
Komentarze zweryfikują, że to ja jestem najlepszy.
sześćset... sześćset sześćdziesiąt!
Dawaj dalej, dawaj dalej, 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 kawałeczek jeszcze, kurde, nie!
Jest! Wygrałem sze...
Dalej byłem, dalej byłem.
Nie byłeś!
Nie no, bez jaj.
Nie byłeś! Byłeś smutny, jak to mówiłeś!
Dalej byłem, nieprawda.
dwieście metrów jest, dwieście metrów.
<laughs> No. Na pewno wszyscy zweryfikują to.
I w ogóle auto mi się nie
Najgorzej.
Dobra.
zniszczyło, patrzcie na to.
Co to jest?
Po prostu najgorzej, nie?
<laughs> W ogóle mi się auto nie zniszczyło.
Dobra, czyli mam... Czekaj, ile miałeś?
Na bank
dwieście metrów.
sześćset... I miałeś ile?
wygrałem, na bank wygrałem z nim.
sześćset dziesięć?
pięćset dziewięćdziesiąt.
E, chyba dwadzieścia, coś koło tego.
A, okej, czyli mam... Czyli wygrywam!
Ja nie miałem.
Jest, jestem zwycięzcą na chwilę obecną! Ale wszystko, jeszcze dziesięć minut nam zostało tego challenge'a.
Nie, ja wygrałem, ja wygrałem, ja wygrałem. Paweł oszukał.
Yy, I wielki skok, proszę państwa, idealnie sto
Aha, dostałem auto bez silniku. A ten dostał
Kulki jakieś.
pięćdziesiąt metrów!
strzałki. A ten dostał strzałki.
Dostałem strzałkę jakąś w ogóle, dobra, no to
Yy, no nie, to losuj sobie kolejnego, wiesz, tam po prostu.
<laughs>
Dobra, respik.
Dawaj golfem jedziemy.
Nie wierzę.
Random. Dobra, dzida.
Golfa ja bym dostał, chciał coś
Ale
Czekaj, co to takie powolne?
fajnego.
jaki to ma dopalacz?
O,
Coś fajnego.
Lecę, lecę.
bez jaj. No nie, no tym nie dolecę.
No, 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 no.
Lecę, lecę.
Nie ma opcji.
Dawaj dalej, dawaj dalej, dawaj dalej.
Typowy odcinek z
pięćset, pięćset.
No nie.
B M G.
A, prawie pięćset.
No nie ma opcji, żeby pojechało daleko.
Kto zgadnie, co dostałem w tym momencie?
Traktor.
Cztery.
dwieście pięćdziesiąt.
Tak, i to
Wózek i...
O.
osiem kół ma ten traktor, osiem.
Uuu.
<laughs> Ej, to, to w ogóle le-, lewitujesz u mnie.
O.
Tak, to patrz, zatrzymam się.
No. O, teraz dobra, teraz działa.
Ej, ty jesteś we mnie!
<laughs> Co ty tu
<laughs>
Co?
robisz? Daj mi zjechać.
Na odcinku?
<laughs>
Dobra, jedźmy razem, we dwójkę raźniej.
O Jezu, ale lag.
No to widzisz, jak szybko jadę, no.
No weź się na ten stąd, ja tu mam respa, <laughs>
Tryb autobus!
Nie chcę.
chłopie.
Ren, usuń się, Ren!
Nie chcę tym traktorem jechać. Usunąłem się.
Dobra.
Ale we mnie teraz jesteś!
<laughs>
A teraz? <laughs>
O, jedź, dobra, jedziemy.
Dobra, jadymy.
Ja jadę, nawet mi się...
Autobusem!
Ja jadę ogólnie...
Dobra, z prawej, z prawej.
O, urwało mi. Ej, lusterko mi się oderwało.
Nara.
Wyprzedzaj, no co ty
<laughs>
Przyspiesz, przyspiesz, bo nie, nie skoczysz, stary.
robisz? No chłopie!
Przyspiesz, bo nie skoczysz.
Pomogę wam, czekajcie!
Co za typ?
Ale się rozpędza.
No i tyle w temacie. I tyle w
sto
Ja bym chciał dostać...
temacie. No i co, to miałem skoczyć niby?
pięćdziesiąt na godzinę.
A, nie, nie, nie.
Tym miałem skoczyć? Jak miałem skoczyć?
Ja bym chciał dostać autobus z dopalaczami, z jetami.
Lecę!
Co za koleś.
Autobus mam, patrz!
Ty masz...
Siema!
Masz, masz jety w
Co?
<laughs> O
autobusie?
<laughs> Ej, zespawałem go!
nie!
Patrz, mam skie na tym na przodzie.
<laughs>
Co jest grane?
Gratuluję ci.
Zespawaliśmy się.
No, elegancko, fajnie, fajnie.
Teraz możecie nagrywać jako jedna osoba.
Dobra. <laughs> Respik.
<laughs>
No, sprawdźmy jaką maszynę.
Split ekran, split ekran.
Dobra, te auto już miałem, ono jest powolne. Jeszcze raz respimy w takim razie. Ktoś coś respi, bo mi się tutaj... O. O, jest, dobra.
O, dobra, odcięło się.
Ej, teraz R K mi nie działa.
Mam audiczkę, stary.
Wow!
To jedzie maszyną farmerską.
Ścinka!
Ej, R K mi nie działa, najgorzej.
Wow, ej, to jest mocna maszyna!
Jak to się
<laughs>
Stary, ta furgonetka jest super
latało do góry?
F osiem.
szybka!
F osiem, okej, F osiem.
dwieście pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt.
trzysta dwadzieścia audiczka, ale na ile poleci?
Hop.
O, lecimy do góry.
Ale ciężki on jest, ale on cięż... Ale nie, daleko poleci nawet.
Oj, czterysta czterdzieści metrów ino.
Do góry lecimy.
czterysta dziesięć chyba miałem, albo czterysta dwadzieścia.
Bo mi urwało mi ten.
Nara, nie uderzysz we mnie,
Kończ. O, tutaj się, tutaj
A, widzisz.
creeperze tam byłem.
lecimy.
Dobra, random.
A jak się respię? F osiem i teraz co?
E, F siedem?
<laughs> No tak.
Tak dobrze pamiętam?
Dasz się mnie? <laughs>
<laughs>
<laughs> Masz...
O, jestem.
Ten motocyklista jest super, tak dupka mu się trzęsie.
R.
Ten, co ma Bugatti tam. Dobra, jadę tym.
Oho.
Nie wiem, co to jest za auto.
Dobra, dzida.
Się muszę ustawić.
Jedziemy z pierwszej kamery.
Hop. Nie na łbie, chłopie!
Się.
Czemu on na kasku wylądował?
Dobra. Shift R. Za.
Oho.
Teraz tutaj słychać, mamy gamingowe.
Ej, dobra.
No serio.
Elegancko, udało się.
O nie, mam wyciek z miski olejowej.
Nawet...
Puszczam płyny.
Nie no, co to ma być?
<laughs> W pewnym wieku wszystko się <laughs> może zdarzyć.
Nie no.
Ej, to już było!
Random kropka com.
Co to jest z tym losowaniem? Czemu zawsze to mi losuje to samo?
Ej, dlaczego mi ten, dlaczego mi auto odwraca cały czas?
O!
Klikam Shift R. Ej, to Control miał być R.
Dobra, to jest dobre. Samo R.
Ale nie, żeby zapisać.
Serio dostałem to samo auto?
Ctrl R.
O, Control R, dobra.
Żeby zapisać w tym danym miejscu.
No, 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 to Control R, dobra.
Dobra. Nie wiem, czy to za...
Nie mogę tej gry.
Ta misiologia jest po prostu rewelacyjna,
Nie
No tak, w
uwielbiam.
mogę tej gry.
brykryks. O stary, polecę dalej!
Tyle ładnych aut tam mamy.
O nie!
Leć mały, leć mały, leć mały.
Ha!
sześćset
Zostaw mojego malucha,
Zespałeś się!
dwadzieścia albo sześćset dziesięć.
gościu.
Elegancko, dobra, tak, kolejną maszynę.
Nie no, on mnie zepsuł.
Tylko szybko, proszę o szybko.
On mnie zepsuł.
Nieprawda, nic nie zrobiłem.
Ło, chłopie! No i dobra.
Teraz to ja sam się psuję.
Monster Truck w wersji sportowej.
<laughs> Maluchem nie mogę, co za chaos.
R.
Ale zardzewiałej. Ale luz, będzie dobrze.
Dawaj, dawaj, wyprostuj się, wyprostuj się, dobra.
Kurde. Możesz na F osiem w kierunku się
I teraz tak, Control R.
Dobra, dobra, o.
ustawić.
Hop.
O, dobra, lecę.
Nie, daleko to nie poleci.
<laughs> Dobra, lecimy
Oj, poradziłem sobie. Cii.
Oho.
bordowym maluchem. Chyba po
Ożeż
A ja
szosie jest czerwony.
ty.
Bugatti jakim.
Ożeż ty. O,
Dawaj, Bugatti robimy to.
Ceglana czerwień, ceglana czerwień.
y, zwykły samochód, z Monster Trucka zwykłe auto się zrobiło.
Bugatti.
Bogatti.
<laughs>
Leć. Ej, wygram to, wygram to, stary, wygram to, wygram to.
Co? Ile?
sześćset osiemdziesiąt metrów.
O, wysiadł silnik w maluchu.
No chyba u ciebie w domu.
Chyba było tyle.
Ja miałem sześćset sześćdziesiąt, kłamiesz, ty tam liczyć nie umiesz.
sześćset osiemdziesiąt.
Nie no.
Komentarze
No.
Żółta flaga.
sprawdzą, dadzą ci znać. Patrz na to.
Ja ci dam.
O.
Dobra.
Dobra, i lecę tym.
Dawaj, ciśnij, ciśnij. dwieście pięćdziesiąt, ale to jest strasznie
sześćset...
Ciągle mi się marzy.
ciężka krowa.
Ciągle mi się marzy, że dostanę jakieś super
sześć tysięcy osiemset metrów było.
Lipa, lipa, lipa.
auto, co nie? O, ja mam nawet nawigację w aucie tutaj.
To już było.
Dobra, nie.
Ciągnij?
Pokazuje mi, jak lecę po skoczni.
Nie. Nie.
Respik.
Może być. Lecimy.
O, tym, dobra.
Fajna na... Ło, ło, ło! A, pięćset pięćdziesiąt metrów.
Dobra, dzida. No co ty robisz? Łobuzie jeden. Oszukuję.
Ale utrzymałeś się.
No bo jestem profesjonalnym kierowcą.
O, to jest to, to jest to, czego potrzebowałem.
Pyk, pięknie.
Dawaj, lecimy,
Tak.
Ale oszukałeś, jeszcze raz muszę polecieć.
lecimy.
O kurczę.
I dalej było, dalej było.
To jest to, czego potrzebowałem.
Koła mi odpadły.
Na pewno to musi być to.
O.
Koła mi
Ktoś zostawił koło.
Dobra, respik, jeszcze raz polecę, bo było
odpadły, najgorzej.
Leć, leć na rekord, proszę.
uderzenie.
Proszę.
Pojechałeś?
Okej.
sześćset trzydzieści?
Patrz jak to
Dobrze widziałem?
Dobra, dawaj.
Nie, mniej było, mniej było Ren.
Albo sześćset czterdzieści nawet.
Dzida.
Nie wiem, ale muszę
Mniej było Ren, na pewno, na pewno.
I skok!
zweryfikować.
O, klocki Lego.
Czy ja jestem na prowadzeniu w tym momencie?
Ile miałeś?
Nie, ja jestem.
sześćset czterdzieści?
Ja miałem sześćset osiemdziesiąt. Chyba.
No nie, no to, to masz trzecie miejsce, znaczy drugie miejsce chyba, bo ja mam sześćset sześćdziesiąt, sześćset osiemdziesiąt podobno, ale nikt tego nie widział.
Mm.
Czaty sprawdzą, tak? Znaczy czaty, komentarze sprawdzą.
No, dobra, to ja lecę tym.
Czaty, no, no, no.
Mam na wrażenie, że to auto też pojedzie tak szybko.
Aha.
czterysta metrów.
Dobra, ja cisnę, to jest
czterysta metrów klockami. O
To jest tym
auto w ogóle?
Jezu, rozpadłem się.
kładem, odsuń się, odsuń się!
No co ty robisz?
Rozpadłem
Co za koleś?
Jedzie środkiem,
się.
No bo to tak...
jedzie środkiem tą kupą <laughs> złomu.
No, no co robisz, typie?
No wypadł!
<laughs> Co za koleś?
Wypadł stąd.
Nie umiesz normalnie pojechać?
Co to jest? Jakieś amfibia.
No daj, no dobra,
Odsuń się.
Jedziemy.
jedź, no.
Nie, ogólnie daleko nie polecę tym, bo to jest maszyna taka
Kurde, co za chłop.
To jest jakaś amfibia.
raczej... O nie, ryzyko.
O tak, to musi lecieć.
Paweł, poczekaj na
O, pękło, dobra, jadę dalej,
trzysta
mnie!
szybciej.
dziewięćdziesiąt na wyskoku. Idzie na rekord, proszę.
Pięknie.
Paveł, poczekaj na
Przeskocz tych lamusów.
Będzie dobrze.
mnie!
Przeskoczyłem skocznie.
Co?
Nieprawda!
Przeskoczyłem wszystkie kreski. Elo.
Chyba żartujesz.
Wygrałem.
Oszukał, oszukał na pewno.
No przeskoczyłem wszystkie kreski.
Na bank oszukał.
Zapraszam na odcinek do mnie.
Sprawdźcie to i napiszcie nam informację. Oszukał, oszukał.
Dobra, random config.
Ja nie mogę, dobrze.
<laughs> Jak się, jak się
Ja cię...
Fajnie jest być pierwszym.
zareklamował!
<laughs> Ej, co jest?
Fajnie jest być pierwszym. No nie no.
Jeszcze mi respi maszynę tak długo, co jest?
Kwadratowe, kwadratowe koła
Co wy tam robicie? O kurcze!
<laughs> Reklamy po prostu.
dostałem.
Dostałem autobus podwójny Monster Truck.
Nie mogę.
No ale tym nie skoczę, znaczy poskoczę, ale daleko nie polecę.
<laughs> Kto jest tym traktorem?
To będzie za styl piękny.
Ja byłem.
<laughs> Byłeś
O nie, strzałką
O, ej, on się
traktorem?
znowu.
przewraca.
<laughs>
Ej, pękło mi koło!
O, jakiś buggy. Jedziemy.
O, stary!
Pękła ci guma.
No i autobus mi sterczy. O kurczę.
<laughs>
Autobus ci sterczy?
Czekaj, bo się coś blokowało. Tak, bo blok blokowało się.
A ja mam Moonhawka teraz.
Pękła mu guma i sterczył autobus.
Dawaj go tu coś porządnego.
Berbert B M G się wzywa.
Stary auto bez silnika, bez nic.
Widzisz to auto?
Ja, nic tu nie ma.
Um, osiemdziesiąt
O.
A i to auto ma na kierownicy napisane by jak Berber.
metrów. Rewelacja. O, zobacz.
Dobra, dzida.
dwieście pięćdziesiąt na zeskoku. I leci nisko nad zeskokiem.
Ja myślę, ja coś czuję, że na finałowym skoku ja tu zrobię rekord,
O.
Na trzysta metrów.
nie?
Co zrobisz?
Rekord zrobię.
Oby nie.
Na bank.
Chyba bąka puścisz ty.
Ale to zrobię, wiesz, tak klasycznie pod koniec odcinka. Jak
Oby nie.
I zrobisz to
zwykle.
Oby nie.
swoim prywatnym autem.
Taki comeback.
O, stary, stare Ferrari.
<laughs> Dobra, daleko nie poleciał, niestety.
Stare Ferrari. Zobaczymy, czy stare Ferrari będzie fajne.
Dawaj, lecisz, lecisz, korwetta lecisz.
Czekaj, daj, daj coś dobrego.
dwieście, no dwieście metrów
No i
Zaraz mi ktoś
poleciał.
super!
napisze, że to nie jest Ferrari. Dobra, lecimy i skok!
Czekaj, bo mi się tutaj... O. Weź mi tutaj porządnie tego... O, dobra, cyk.
Nie poszło, nie poszło.
No i coś czuję, że to nie poleci
Dobra.
Ta korwetka nie poleciała zbyt dobrze.
daleko.
Dostałem Lambo.
Rozwaliłem się na czterystu metrach.
Lambo pociśnie, bo to jest samolot.
Jestem teraz płaskim Ferrari.
Dawaj, losuj, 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 kolego, losuj.
Nie no, traktor, zaraz to usunę tą grę.
Patrz, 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 pięknie, pięknie, pięknie,
No, tak.
O, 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 to co teraz
sześćset dwadzieścia.
Nieprawda, nie było tyle,
Ale muszę, muszę się
dostałem.
nie było tyle.
wycofać, muszę się wycofać, bo ja ogólnie mały rozbieg biorę, nie to co wy, patrzcie jaki wy
No,
Że tak, że tak
rozbieg bierzecie.
sześćset
powiem, wszystko mi wisi.
O.
dwadzieścia, stary, to jest nic. Ja przeleciałem skoczyć, czyli to jest jakieś osiemset metrów tam.
Idź pan.
O, dobra, dawaj.
Patrz na to, patrz
Czekaj,
Supra, mam
na to,
bo tu się...
Suprę!
patrz na to.
Co? Super dostałem.
I Supra, bro!
Wow, wow, wow.
Chłopie, znowu jest jakiś lag normalnie.
Wow, ja dęba staję,
I Supra, bro!
Jak to się wczytuje?
ja dęba staję.
O.
Dawaj, lecimy, lecimy.
Dobra.
Dawaj tą Suprę.
Nie, muszę się zrespić.
Dawaj,
To
Dobra, dzida.
dawaj, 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 robimy rekord, robimy rekord.
jest gotowe.
Dawaj, leć, leć, leć,
Dawaj.
Już lecicie? Czemu stoicie w miejscu u mnie?
leć, leć.
dwieście osiemdziesiąt, trzysta.
A, czterysta metrów.
A wiecie, że u mnie stoicie w miejscu?
Cyk.
O, no nie, pojechałem.
Dobra, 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 dobra.
Co, co jest? Co się zepsuło? Stoicie w miejscu u mnie na górze skoczni.
sześćset dziesięć.
A u mnie nie.
Okej.
Ajajaj, ajajaj.
Dobra, random config. Coś czuję, że to będzie chyba
Dobra, muszę, muszę powoli.
Ale Rena w ogóle, Rena w ogóle nie ma u mnie.
ostatni...
Serio? To
Co?
No.
wasze auta zostały na skoczni, tak nas zlagowało, że nas rozłączyło, super.
Rena nie ma u mnie na sesji.
A, okej. Dobra, to nas, to nie widzicie, jak właśnie skaczę w tym momencie, będzie rekord, patrzcie na to!
Nie będzie rekordu, nie będzie, nie będzie, nie będzie, nie
Ostatni skok!
Oj, nie
Będzie,
będzie, spokojnie.
przeskoczę skoczni w tym momencie.
chłopie! W ogóle nie cheatuję, zero oszukiwania!
Ej, zatrzymałem się w
Ej, w ogóle leci w powietrzu, bez sensu.
Stary!
powietrzu. Ja się w powietrzu zatrzymałem.
Doleciałem prawie do wiatraków! Do wiatraków doleciałem prawie! Pięknie, moi drodzy!
Lepiej usuńcie swoje auta, jak to się stało? O, też mam Lamborghini teraz, dobra.
E? E, ja myślę, że chyba, że tym
Polecę.
Oszukał, oszukał sto procent.
symbolicznym akcentem kończymy. E, także dzięki za uwagę, trzymajcie się tam.
To ty chyba... On się bawi
Pa, pa.
Kombajn, kombajn
za mnie, bo tak, bo są
O, jedziesz
jeszcze,
oszu-
kombajnem, jedziesz?
kombajn
Patrz.
oszukane skoki.
jeszcze.